Patryk powiedział mamie, że udaje się w rejs. Jednak jakiś czas po tej rozmowie ciało młodego chłopaka zostało znalezione w Bałtyku obciążone płytą chodnikową. Śledczy, którzy zajmowali się sprawą, uznali, że jest to samobójstwo. Ta sprawa jednak do dziś budzi sporo kontrowersji.
Matka Patryka Palczyńskiego, młodego żeglarza z Gdyni, po latach uważa, że być może gdyby nie zaginięcie Iwony Wieczorek, tajemnicze okoliczności zaginięcia jej syna nie byłyby dzisiaj osnute w dalszym ciągu tajemnicą i obarczone setkami pytań bez odpowiedzi. Pasją Patryka Palczyńskiego od wczesnego dzieciństwa było żeglarstwo. W jego rodzinie to było typowe, żeglowali jego rodzice, a wcześniej dziadkowie. Dzieciństwo Palczyńskiego było nierozerwalnie związane z Bałtykiem. Jako jedyne dziecko Julity i Bogusława spędzał wiele czasu na jachtach, rozpoczynając swoją przygodę z żeglarstwem już w wieku 4 lat. Pomimo rozwodu rodziców, jego miłość do morza nie zgasła, a wręcz nasiliła się, stając się jego największą pasją i przygodą życiową. Przez kolejne 2 dekady każdą wolną chwilę spędzał na morzu, na obozach żeglarskich i zawodach sportowych. Po ukończeniu szkoły średniej Patryk rozpoczął studia w ówczesnej Akademii Morskiej, ale kiedy okazało się, że nie będzie tam specjalizacji związanej z żaglowcami, rzucił studia i postanowił zarabiać na życie pływając na luksusowych jachtach jako oficer pokładowy. Pierwsza morska wyprawa Patryka Palczyńskiego trwała aż 1,5 roku. Potem Patryk zdecydował się na rejs po Karaibach. W 2009 roku był członkiem załogi jachtu należącego do pewnego zamożnego Polaka. Jacht ściągano z Pacyfiku do Europy. Po wykonaniu części zadania Patryk pozostał na 6 miesięcy na Karaibach. Uczestniczył tam m.in. w regatach, doskonaląc swoje umiejętności. Potem wrócił do Polski. Podróż na malownicze Karaiby okazała się przełomowym momentem w życiu dwudziestoparoletniego żeglarza z Gdyni. Zdaniem najbliższych i znajomych Patryk zaczął się dziwnie zachowywać. Przede wszystkim nie chciał w ogóle opowiadać o rejsie. Było to do niego niepodobne, bo wcześniej chętnie dzielił się opowieściami ze swoich morskich wypraw.
Spędzał też większość swojego czasu przy komputerze. Wymieniał z kimś dziesiątki maili i SMS-ów. Gdy matka, z którą mieszkał 24-latek, wchodziła do pokoju żeglarza, ten zasłaniał ekran lub wyłączał komputer. Wyglądało na to, że nie chciał, żeby zobaczyła, co dokładnie robi w internecie i do kogo wysyła wiadomości. Wszystko wskazywało na to, że podczas tej karaibskiej podróży wydarzyło się coś, co skłoniło go do zmiany swojego dotychczasowego zachowania. Z czasem Patryk zaczął planować swój kolejny rejs. Tym razem jednak nie podzielił się z rodziną szczegółami morskiej eskapady. Wiadomo tylko, że w maju 2010 roku wymeldował się z urzędu, podając Nową Zelandię jako nowe miejsce zamieszkania, co było konieczne ze względu na jego nietypową pracę. Jednak zadeklarował, że wróci do Polski w 2012 roku. W końcu nadszedł 2 czerwca 2010 roku, czyli ostatni dzień mężczyzny w kraju. Podejrzenia matki przed wyjazdem wzbudziło kilka kwestii. Po pierwsze to, że spakował niewiele rzeczy jak na podróż na drugi koniec świata. Ponadto wziął też ze sobą bardzo mało pieniędzy, kilkadziesiąt euro i jeden 50-dolarowy banknot. Patryk dopiero po długich namowach pozwolił, by matka go odprowadziła. Pani Julita w rozmowie z redaktor Dorotą Abramowicz z portalu Gdynia Nasze Miasto po latach tak opisała ten dzień. Pytałam, kiedy jedzie. Odpowiadał, mama, jeszcze później, jeszcze później. Już nie o godzinie 13, ale o 15. Już nie o godzinie 15, ale wieczorem. Kiedy dopytywałam o szczegóły, obiecał, że wyśle mi SMS-a, to się dokładnie wszystkiego dowiem. Wreszcie o godzinie 20 zaczął się pakować. Ze względu na urodziny przyniosłam mu torcik. Zrobiłam mu przy komputerze ostatnie zdjęcie. Chciałam podwieźć syna samochodem. Usłyszałam, że nie ma takiej potrzeby. Wtedy postanowiłam go choć kawałek podprowadzić. Wyszliśmy pół godziny przed północą. Powiedział, że spotyka się z ludźmi z załogi na dworcu w Gdyni. Stanęliśmy na ulicy Podjazd. Powiedział, że tu się rozstaniemy. Pomyślałam, dobrze, w końcu nie jest to jego pierwszy wyjazd. Nie przeszło mi przez głowę, że może zdarzyć się coś niedobrego. Jeszcze przed północą dostałam od niego wiadomość. No dobra, już zaraz wyjazd. Będę musiał wyłączyć telefon. Pozdrawiam gorąco i głowa do góry. Zakończył po włosku. Ciao, ciao.
Wysłałam mu życzenia urodzinowe. Potem okazało się, że już ich nie odebrał. Później wszystko się jakoś przedłużyło. Następnego dnia było Boże Ciało, potem zaraz weekend, 4 dni. Zaczęłam się denerwować. Pytałam znajomych, szukałam informacji o statkach, pociągach. Poszłam na policję, zlekceważono mnie. Usłyszałam, że syn zapewne uciekł od toksycznej matki. Czas nieubłaganie płynął, a w sprawie zaginionego nic się nie zmieniało. Żadna choćby wzmiankowa informacja nie dotarła do zrozpaczonej matki. Pani Julita postanowiła więc działać na własną rękę. Na początku sprawdziła komputer, z którego korzystał jej syn. Okazało się, że miał założonych kilkanaście kont mailowych, z których regularnie korzystał. Jeszcze dziwniejsze było jednak to, że wszystkie maile z ostatnich 3 lat zostały usunięte. Cała ta sytuacja spowodowała, że matka żeglarza zaniepokoiła się jeszcze bardziej. Pojawiły się nowe pytania, na które nie było odpowiedzi. 14 lipca 2010 roku nastąpił przełom w sprawie zaginięcia Patryka Palczyńskiego, ale nie na taki przełom czekała pani Julita. Około 8 kilometrów od gdańskiego portu jedna z łódek odkryła niepokojący obiekt dryfujący po powierzchni morza. Po bliższym przyjrzeniu się okazało się, że najprawdopodobniej jest to ciało człowieka. Na miejscu zdarzenia szybko pojawiła się policja, która natychmiast rozpoczęła oględziny ujawnionych zwłok.
Założoną, przywiązaną do ciała trylinkę. To jest taka ciężka, to nie kostka, ale to jest do wykładania drogi. Tak jak jest kostka na drogę, to jest taka duża w formie takiej nakrętki pod klucz, taką ma formę, to jest ciężkie, niesamowicie ciężkie. I pamiętam tylko, że ktoś, kto to wiązał, to była osoba, która bardzo dobrze znała węzły. Musiał być ktoś związany właśnie z żeglarstwem, czy wspinaczką górską. To było tak precyzyjnie zawiązane, że jakby takie dylematy były, czy to mógł zawiązać sobie sam ten człowiek.
No tak, bo
Czy on to sam mógł zawiązać, czy były przy osoby trzecie. Ale może być tak, że jakby mógł to sam zawiązać. I jeszcze pamiętam, że do dnia, że nie znalazły się jego rzeczy osobiste, albo torba, albo plecak, bo on miał z domu wyjść czy wyjechać.
Wiem, że tam były takie dylematy osobiste, takie rozterki, no, tu, no nie, już minęło tyle lat, ale pamiętam, że z czymś borykał się ten chłopak, to gdzieś z czymś walczył, nie?
Na pół. Twoim zdaniem, czy ten Patryk, młody żeglarz, mógł sobie sam przywiązać tą płytę, to mówisz tak fachowo nawet.
Dokładnie trylinka, jak pamiętam.
Mhm.
Myślę, że z dużym prawdopodobieństwem jest to możliwe, ale gdybym się miał potem podpisać jako biegły, że to jest prawdopodobieństwo graniczące niemalże z pewnością, to bym tego nie podpisał.
Śledczy skontaktowali się z matką Patryka. Zgłoszenie o zaginięciu żeglarza widniało bowiem w policyjnej bazie, a Patryk Palczyński był widziany po raz ostatni na terenie Trójmiasta. Pani Julita nie była zaskoczona wizytą w jej domu funkcjonariuszy policji, ponieważ o makabrycznym znalezisku na Bałtyku dowiedziała się za pośrednictwem mediów. Przy dryfujących po falach Bałtyku zwłokach nie znaleziono żadnych dokumentów, a ciało znajdowało się w stadium zaawansowanego rozkładu, dlatego identyfikacja zmarłego była znacznie utrudniona. Gdy matka Patryka zobaczyła zwłoki, od razu rozpoznała ubrania swojego syna. Nie była jednak w stanie potwierdzić ani zaprzeczyć, czy było to ciało zaginionego żeglarza. Zlecono testy DNA, które miały jednoznacznie to rozstrzygnąć. Było jednak bardzo prawdopodobne, że odnaleziono właśnie zaginionego Patryka Palczyńskiego. Oprócz tożsamości zmarłego należało jeszcze ustalić przyczynę jego śmierci. Wiele wskazywało na to, że w sprawę zamieszane były osoby trzecie. Do ciała przywiązano bowiem dwie ciężkie 20-kilogramowe płyty chodnikowe. Denat miał też związane ręce z tyłu, więc było raczej mało prawdopodobne, że śledczy mają do czynienia z samobójstwem. Matka Patryka w czasie tego rozpoznania zauważyła pewien szczegół, który jej nie pasował. Był to naszyjnik z żółwiem zawieszony na szyi zmarłego. Pani Julita oraz znajomi zaginionego twierdzili zgodnie, że nigdy nie widzieli, żeby Patryk kiedykolwiek nosił taki naszyjnik. Do dziś nie wiadomo, do kogo on należał. W czasie jego oględzin technik kryminalistyki ujawnił odcisk palca nienależący do zaginionego. Na początku sierpnia 2010 roku, a więc po upływie blisko 3 tygodni, pojawiły się wyniki badań DNA. Potwierdziły one, że to ciało Patryka Palczyńskiego wyłowiono z Bałtyku. Nie było to wielkim zaskoczeniem, ale śledczy brali pod uwagę też inne możliwości, między innymi to, że ktoś inny mógł mieć na sobie ubranie żeglarza. Sprawdzono też ślady biologiczne pozostawione na linach ujawnionych na rękach i płytach chodnikowych.
W toku tej czynności ujawniono i zabezpieczono DNA jednego z policjantów uczestniczącego w oględzinach zwłok oraz DNA dwóch mężczyzn, którzy nie figurowali w policyjnych bazach. Dla bliskich wydawało się oczywiste, że Palczyński został zamordowany. Śledczy uznali jednak, że Patryk popełnił samobójstwo. Rodzina zmarłego zupełnie się z tym nie zgadzała. Jak mógł bowiem popełnić samobójstwo w tak nietypowy sposób, dźwigając bardzo ciężki balast i mając ręce związane z tyłu? Dodatkowo mężczyzna nie zostawił żadnego listu pożegnalnego. Pani Julita w rozmowie z dziennikarką Dorotą Abramowicz tak wspomina tamte wydarzenia. Według prokuratury Patryk udał się z dworca na skwer Kościuszki, tam obwiązał ciało płytami chodnikowymi, związał sam ręce i skoczył do morza. Syn nie zginął tamtej nocy. Wynika to z badania zegarka Aviator, który został znaleziony przy Patryku. Miał go cały czas na ręku. Policja nie sprawdziła dokładnie tego zegarka na podstawie instrukcji. Kiedy inni to zrobili, okazało się, że Patryk musiał być gdzieś przetrzymywany przed śmiercią. Był to nietypowy zegarek z wieloma różnymi funkcjami, o których policjanci nie wiedzieli. Po ich analizie wyszło na jaw, że przez co najmniej 3-5 dni po naszym rozstaniu zegarek syna logował się w jednym miejscu. Także na jednej ze stron internetowych, która po kilku latach zniknęła niestety, pojawiły się ślady obecności Patryka. Był tam aktywny co najmniej przez 3 dni. Zegarek syna logował się w okolicy basenu jachtowego. Ostatnie logowanie było w pobliżu wieżowców Sea Towers w Gdyni. Myślę, że Patryk najprawdopodobniej był przetrzymywany gdzieś w garażu lub w piwnicy. Jest jeszcze jedna kwestia, której śledczy nie podjęli. Syn wyszedł z domu w nocy, mając ze sobą $50 w jednym banknocie. Przy jego ciele znaleziono $20. Gdzie je w nocy rozmienił? W Polsce nie płaci się przecież dolarami. Nie sprawdzano kantorów. Tak samo było z euro. Syn miał przy sobie mniejszą kwotę niż zabrał z domu. Po odnalezieniu ciała syna popełniono wiele błędów. Skończył się film w aparacie policyjnego fotografa, więc nie zrobiono zdjęć, jak wyglądały skrępowane ręce Patryka. Zanim fotograf wrócił z aparatem, biegły porozcinał węzły. Prokurator też dokładnie się im nie przyjrzała, bo uznała, że widok jest mało przyjemny i obserwowała ciało z odległości. A później znalazł się inny biegły, który stwierdził, że żeglarz mógł sam związać sobie ręce. Tylko nie wiadomo, czy takimi węzłami, jakimi związany był Patryk. Wersję matki Patryka, że jej syn został uprowadzony i gdzieś przetrzymywany przed swoją śmiercią, w pewnym stopniu potwierdziły badania zawartości żołądka.
Biegli z medycyny sądowej w żołądku zwłok młodego żeglarza nie ujawnili jakichkolwiek resztek pokarmu. Oznaczało to, że przynajmniej od 4-6 godzin przed śmiercią Patryk nic nie jadł. Było więc mało prawdopodobne, by zmarł krótko po zaginięciu. Niewątpliwie bardzo ważnym materiałem dowodowym w tej niezwykle zagmatwanej historii byłyby nagrania z kamer monitoringu z okolic portu w Gdyni, gdzie po raz ostatni był widziany mężczyzna. Policja jednak zbyt późno zwróciła się o dostęp do tych nagrań. Okazało się, że wszystkie zapisy monitoringu usunięto. Było to kolejne niedopatrzenie śledczych z Trójmiasta. Na pytanie dziennikarza, co jej zdaniem wydarzyło się przed śmiercią Patryka Palczyńskiego, matka odpowiedziała: Nie wiem. Patryk wcześniej był pół roku na Karaibach. Naoglądał się różnych dziwnych rzeczy. Myślę, że zobaczył coś, czego nie powinien zobaczyć. Usłyszał coś, czego nie powinien usłyszeć. Myślę, że tamtego czerwca 2010 roku zetknął się z ludźmi, z którymi po namyśle nie chciał mieć nic wspólnego. I za to zapłacił życiem. Nie wiem, czy po powrocie do kraju syn utrzymywał kontakty z ludźmi, z którymi był na Karaibach. Komputer został wyczyszczony. Telefonu Patryka nie znaleziono. Coś spowodowało, że nie wszystkie osoby, z którymi spędził czas podczas poprzedniego wyjazdu, zostały przesłuchane. Może była to zbyt duża fatyga, by jechać do Warszawy. Może była inna przyczyna. Cały czas liczę na to, że znajdą się świadkowie, którzy pozwolą ustalić, co i dlaczego stało się z moim synem. Na osoby, które gotowe są pomóc, cały czas czeka nagroda ufundowana przez rodzinę i przyjaciół Patryka. Pierwsze dziecko urodziłam martwe w 7. miesiącu ciąży. Patryka udało się uratować dzięki wspaniałym lekarzom, którzy pomogli utrzymać następną ciążę. I po 24 latach go straciłam. Dlatego póki mi starczy sił, będę próbowała dowiedzieć się, kto za to odpowiada. Sprawa tajemniczego zaginięcia i śmierci Patryka Palczyńskiego nigdy nie nabrała dużego medialnego rozgłosu, który niewątpliwie mógłby pomóc wyjaśnić tę zagadkę. 3 dni po odnalezieniu ciała mężczyzny media podchwyciły bowiem temat, którym żyją w zasadzie do dziś. Mowa tu o zaginięciu Iwony Wieczorek. Pani Julita Palczyńska w rozmowie z dziennikarką portalu Gdynia Nasze Miasto tak podsumowała związek zaginięcia jej syna ze sprawą zaginięcia młodej mieszkanki Gdańska. Iwona zaginęła 3 dni po wyłowieniu Patryka, 17 lipca 2010 roku. Bardzo współczuję jej matce, choć tam zostaje jeszcze cień nadziei.
Nagłośnienie tego zdarzenia oraz kolejne relacje z nieudanych poszukiwań sprawiły, że zaangażowanie policji i prokuratury w wyjaśnienie okoliczności śmierci mojego syna było znacząco mniejsze.
W dzisiejszym odcinku zajmiemy się sprawą śmierci, tajemniczej śmierci młodego żeglarza Patryka Palczyńskiego. Jest to sprawa z 2010 roku. Sprawa, która być może gdyby nie zaginięcie Iwony Wieczorek, które miało miejsce w tym niedługim okresie po zaginięciu Patryka, bo ta sprawa początkowo miała status zaginięcia, dopóki Bałtyk nie uwolnił zwłok Patryka, być może nabrałaby innego wymiaru po prostu, śledczy by bardziej się przyłożyli do tej sprawy. Natomiast w momencie zaginięcia Iwony Wieczorek i zainteresowanie się tą sprawą poprzez media w Polsce, no praktycznie nikt już dzisiaj nawet nie wie i nie pamięta, że zanim zaginęła Iwona Wieczorek, wcześniej zaginął młody, młody człowiek Patryk Palczyński. Dlaczego ta sprawa, powiedziałem, jest tajemnicza? Ponieważ był to żeglarz, wrócił z wyprawy życia z Karaibów, zatrudniał się po prostu jako marynarz na luksusowych jachtach, w ten sposób zarabiał na życie. Natomiast po powrocie z wyprawy życia z tych Karaibów, w jego życiu coś tąpnęło, zmieniło się. On stał się tajemniczy, ukrywał przed matką, z którą mieszkał, korespondencję, którą wykonywał za pośrednictwem swojego laptopa. Po jego zaginięciu okazało się, że zostały wykasowane maile z ostatnich 3 lat jego życia, także tajemnicze okoliczności poprzedzające już zaginięcie. Ten człowiek pożegnał się z matką, matka chciała go odprowadzić do portu, miał wypłynąć na kolejny rejs, wziął niewiele pieniędzy i słuch o nim zaginął. Matka zgłosiła sprawę o zaginięcie. To się wszystko działo na początku czerwca, kiedy ten Patryk opuścił rodzinny dom. Natomiast 14, jeżeli dobrze pamiętam, lipca 2010 roku w Zatoce Gdańskiej łódka przypadkowo odkryła dryfujący obiekt. To były zwłoki już w znacznym stanie rozkładu gnilnego. Został popełniony w trakcie oględzin kardynalny błąd, ponieważ te zwłoki miały ręce związane z tyłu sznurem i do tego była płyta taka chodnikowa przytoczona jako obciążenie. I cały pani prokurator Po prostu z przyczyn chyba estetycznych, ponieważ były to zwłoki już, tak jak powiedziałem, w znacznym stanie rozkładu, nawet nie podeszła do zwłok. Zajęli się tą sprawą technicy i nie wykonawszy zdjęć, bo też jakaś nastąpiła awaria sprzętu, rozcięli po prostu węzeł, który prawdopodobnie byłby kluczem do tej sprawy i wskazałby, czy ten młody człowiek mógł sobie sam z tyłu tak związać ręce i przytroczyć po prostu do niej obciążenie balast w postaci płyty chodnikowej, czy też w tej śmierci brały udział osoby trzecie, a więc że była to zbrodnia zabójstwa. Sprawa ostatecznie zakończyła się jako samobójstwo. Dla mnie jednak w tej sprawie jest wiele wątpliwości. Nie mamy sznura, który byłby na pewno koronnym dowodem, znaczy węzła, bo sposób zawiązania by jednoznacznie wskazał, czy mamy do udziału osób trzecich, czy Patryk, przepraszam, postanowił odebrać sobie życie w tak dosyć nietypowy sposób, być może był szantażowany przez jakieś osoby, coś się wydarzyło na tym rejsie w Karaibach i po prostu uznał, że dłużej z tą tajemnicą nie może żyć i odebrał sobie życie. Ale w tej sprawie zostaje jeszcze jeden element, a mianowicie szczątki, które po wielu dopiero tygodniach, dopiero badania DNA jednoznacznie wykazały, że są to zwłoki Patryka. Co prawda matka rozpoznała jego ubranie, no ale już jeżeli chodzi o twarz, była tak zdeformowana, że o żadnej mowy tutaj o rozpoznaniu nie było miejsca. Natomiast zauważyła ta matka, że na jego szyi wisiał wisiorek, którego on nigdy nie miał. To był taki amulet żółw przedstawiający żółwia. Czy on to założył po prostu w chwili śmierci, czy też ktoś zostawił po prostu jak gdyby, nie wiem, no jakiś taki dziwny fetysz, prawda, po zabójstwie tego człowieka. Dzisiaj prawdopodobnie nie rozstrzygniemy tego jednoznacznie, natomiast wydawałoby się, że, prawda, nagrania sportu by dużo wykazało, bo gdzieś ten człowiek po prostu musiał gdzieś funkcjonować, zwłaszcza że w jego treści żołądka nie znaleziono treści pokarmowej, co by sugerowało, że gdzieś był więziony po prostu, czyli pozbawiony wolności. Taka też była wersja jedna rozpatrywana w tej sprawie. Natomiast wydaje mi się, że być może są osoby, które mają wiedzę tak naprawdę, co się wydarzyło tego czerwcowego dnia w 2010 roku i że ta sprawa nie jest beznadziejna, tylko po prostu jeszcze funkcjonariusze policji i prokuratury nie dotarli do ludzi, którzy mają wiedzę w tej sprawie.
Przedstawiając sprawę Patryka, apelujemy na naszym kanale o informacje. Jeśli jest ktoś, kto znał Patryka, kto wie, w jakich okolicznościach, jakie były okoliczności ostatnie chwile jego życia, prosimy o kontakt na naszym kanale. Tutaj możemy dodać, że sprawa jest o tyle skomplikowana, że Patryk miał rozległe znajomości w kręgach żeglarskich i to praktycznie nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Ale jeśli ktoś miał z nim kontakt, wie, jakie okoliczności spowodowały do tego, że ewentualnie popełnił samobójstwo, których teraz nie możemy rozwikłać, lub że został pozbawiony życia przez osoby trzecie, to prosimy o każdą, nawet wydającą się komuś nieważną informację. Tutaj zastanawiające też jest jedna rzecz, o której mówił Bogdan, chodziło o treść żołądkową, że była jedna z wersji, która zakładała, że Patryk mógł być gdzieś przetrzymywany. Jest też tajemnicza kwestia tego, że wiemy, że Patryk posiadał niedużą sumę pieniędzy, ale w jednym banknocie, gdzie potem ujawniono jak gdyby część tych pieniędzy, czyli te pieniądze musiały być gdzieś wymienione, użyte. Jeśli chodzi o całą tą sytuację, to ta sprawa jest mało znana, mało przypominana, jeśli chodzi o sprawy zaginięć, a potem ujawnienia tych zwłok. No, myślimy, że z uwagi na inne głośne sprawy. Natomiast myślimy, że warto tą sprawę przypomnieć jeszcze raz i zaapelować do naszych widzów czy innych osób, które mogą mieć informacje w tej sprawie.
Wszystkim patronom bardzo dziękujemy za finansowe wsparcie projektu Polskie Archiwum X. To dzięki niemu możemy go rozwijać, a także pomagać rodzinom ofiar. Dziękujemy też za każdą zostawioną sugestię, komentarz, wysłaną wiadomość i każde słowo wsparcia. Szczególnie dziękujemy pani Joannie Górce, Kindze Kosoń, Karolinie Zarębie, Grażynie Szczerbie, Małgorzacie Fagerstrom, Ewie Bilan-Stoch, Elżbiecie Wojkowskiej, Urszuli Śledź, Agnieszce Rybickiej, Elżbiecie Stanisławskiej, Aleksandrze Demowic, Annie Macudzie, Izabeli Jankowskiej, pani Krystynie oraz pani Joannie. Dziękujemy również za wsparcie panu Stanisławowi Lesiukowi, Radosławowi Orłowskiemu oraz Przemierzającemu Horyzontowi. Dziękujemy za wasze wsparcie i za to, że jesteście.